Hejka, hejka, tu Ewelka. Witam Was w kolejnym dniu w Rzeszowie. Ja sobie wstałam dopiero, jestem w hotelu Paola, tu się zatrzymałam i dzisiaj zrobię coś, czego nie robiłam dawno, czyli potestuję sobie aplikację Bolta, ponieważ w Rzeszowie Bolt chyba lepiej działa niż Uber, w przeciwieństwie do Krakowa. Także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Ja już jestem w samochodzie, dojechałam sobie do centrum Rzeszowa, więc zaraz odpalam aplikację i cisnę. Mamy godzinę czternastą siedemnaście. No i chciałabym Wam wyjaśnić, czemu jeżdżę na Uberze głównie. No na Uberze po prostu tu na vlogach, bo często o to pytacie. Otóż jeżdżę z przyzwyczajenia. Używam go jako mojej głównej aplikacji. Boltem wspieram się, jak jest kiepski ruch, aczkolwiek od bardzo dłuższego czasu nie ma takiej potrzeby, bo cały czas w zasadzie mam kursy na Uberze. No i po prostu na nim jeżdżę. Wczoraj pojeździłam na Uberze, dzisiaj chciałabym przetestować Bolta, bo to jest taka tutaj główna aplikacja w Rzeszowie. I pamiętajcie, że jeżeli chcecie, żebym pojeździła w waszym mieście, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Dobra, i tutaj tak prezentuje się mnożnik na Bolcie. No i jedziemy. Mi się pić chce, powiem wam szczerze. O, o, leci kurs. Okej. Z jeden cztery mnożnik za dziewięć siedemdziesiąt netto. Muszę kapkę dojechać. No to jedziemy. O nie, i patrzcie, znowu tutaj nie włączyłam sobie aplikacji Waze'owskiej. Cholera, bohaterów pięć. To ja sobie tu w takim razie wpiszę ręcznie. No i mamy zielone, elegancko, szlachta ma zielone. Mam nadzieję, że pani Klaudia mnie nie anuluje, stoję na przejeździe. No i zobaczymy, no mam nadzieję, że nie będę stać dwadzieścia minut, tylko to będzie szybka piłka. Auto tam jedzie. Pamiętajcie, najpierw czekamy, aż przestanie migać i potem wjeżdżamy. Za to są naprawdę bardzo wysokie mandaty. I chyba mi się wydaje, że rowerzyści tutaj nie są wyjątkiem. Ale rowerzyści to wiecie. <laughs> Nie no, żartuję, nie chcę tutaj obrażać rowerzystów. Naucz się dziwić. Czy o takie zdziwienie chodziło? W ogóle gram teraz w detektywach bardzo taką rolę krótką, bardzo krótką, tam cztery kwestie miałam, ale dziwnie, nie wiem, czy ja bym się w tym odnalazła, już jakby pomijając to, że trzeba się uczyć tekstu na pamięć, co też jakby nie jest takie turbo łatwe, ale powiedzmy, że mam w tym jakieś doświadczenie, ale te emocje takie, wiecie, że tutaj chłop do mnie podchodzi, jakoś tak emocjonująco do mnie mówi i dla mnie to było turbo dziwne. Dzień dobry. I będzie nasz salon wędkarski?
Tak, bo tam mam samochód <laughs> zostawiony po prostu na parkingu i...
Aha, myślałam, że pani łowi ryby.
Nie, mój chłop.
Aha. <laughs> Dobra, zakończony. czternaście dziewięć dla mnie i uwaga, mam kolejny kurs w kursie. Co dobrze, czternaście pięćdziesiąt trzy netto, też jakiś fajny mnożnik mi wskoczył, tylko że kurde, przez to, że mam kurs w kursie, to ja sobie nie wyłączę tego, żeby mnie automatycznie na nawigację Waze'a poprowadziło i muszę wpisywać. Langiewicza czterdzieści sześć. No, jeden przecinek dwa kilometry, sponio. Jest trzydzieści stopni. Jestem ciekawa, że to już koniec tych pochmurnych dni i będą tylko ciepluszkie. W sumie super by było. Dobra, tu mamy, ja już sobie wyłączyłam te przejazdy.
I słuchajcie, tutaj dostałam od tych państwa napiwek pięciozłotowy, także fajnie. Tak się prezentuje mnożnik, trochę już wszystko zgasło, ale coś tam się pali. No i przejeżdżaliśmy obok festiwalu baniek, czy coś takiego, tam były jakieś dmuchawce, dzieci się bawiły i w ogóle fajna sprawa. No ale sobota jest, no to wiadomo, że miasto żyje wtedy bardziej. W ogóle tu, proszę Państwa, mamy postój taksi. A proszę bardzo, będę sobie stać, mam taksometr, nikt mi tutaj nie naskoczy. Nie wiem, tutaj rzeszowscy kierowcy, dajcie znać, jak to wygląda stanie z postojem taksi, czy po prostu każdy sobie może stać, czy po prostu gonią ci starsi młodszych, bo to ja wiem, że w różnych miastach są różne patologie, yy, także dajcie znać, jak jest tutaj. Dobra, złapałam kursik Tarzyńskiego. Nie czekałam na niego długo. Patrzcie, jak mi się wrył. Łababa. O kurde, patrzcie, to są na te, na takie ogłoszenia różne i w ogóle. Ja to pamiętam z mojego miasta, z Jaworzna, jak byłam mała, to były takie słupy. Nie wiem, czy jeszcze jest coś takiego, w sumie już dawno tego nie widziałam.
Jakby...
Dzień dobry. O, chciałam tu trochę Punciakowi zjechać.
Tak, bo oni tutaj środkiem jeżdżą to.
Dobrze, i jedziemy na Galerię Nowy Świat.
Nowy świat.
O!
No blisko, ale trochę mi się śpieszy.
Ja, spoko. Dobrze, dobrze.
Tylko tutaj jest jak coś zakaz.
Aha, Jezu, tak, tak, tak. No ja to...
Z jednej strony jest dwukierunkowa, a z tej strony jest jedna, także...
Mhm. Jasne. No ja właśnie e, drugi dzień dopiero jeżdżę po Rzeszowie, bo przyjechałam tu z innego miasta, z Krakowa i tak właśnie mogę się tak nie orientować do końca.
Po Rzeszowie na pewno się łatwiej jeździ, bo nie ma tramwajów ani takich rzeczy.
No tak, no, no ale to, to jak coś, to zapraszam do Krakowa. <laughs> No.
To znaczy, byłam w Krakowie, ale tak prywatnie, bo moja siostra tam studiuje.
Mhm.
I szczerze mówiąc nie chcę jeździć po Krakowie samochodem. Trochę taki jednak strach, mimo że mam prawo jazdy pięć lat i w ogóle, ale...
No, rozumiem. No, to jest specyficzne miasto. Aczkolwiek, jeżeli chodzi o korki, no to jest zakorkowane, ale tam jest bardzo dużo buspasów, więc nie jest tak źle.
Tak.
I tak szczerze mówiąc, tutaj się nastałam ostatnio wczoraj w korkach.
A bo to, tutaj są buspasy, tylko że one nie mają sensu żadnego.
Yy, dobra, bo ja nie wiem, czy ja tam mogę dalej jechać, czy...
E, tak, tak, tam dalej można.
Tak?
I później wy...
Dobra, bo ta policja mnie trochę zmyliła.
Nie, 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 to, to oni tutaj łapią, bo tu jest zakaz zatrzymywania się i oni po prostu sobie tu stoją.
O matko, no dobra.
No i to.
Tutaj, dobra, no to udanych zakupów i powodzenia w robocie.
Tak. Tak.
<laughs> Dzięki.
Wzajemnie, bo to dzisiaj, to zobaczymy, co się będzie działo.
Tak.
Do widzenia.
Do widzenia. Nie no, powiem wam, pada. O, ja chyba sobie tu stanę na parkingu po prostu. Pa- parking płatny powyżej dwóch godzin, ale chyba i tak trzeba bilecik pobrać, nie? Czyli, aha, czyli co? Y, już są plotki, że ja tu jeżdżę.
Czekaj, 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 czekaj.
Ewelka Taxi Driverka jeździ w Rzeszowie dzisiaj. Ta słynna tiktokerka z Krakowa. Właśnie mijałem ją na Langiewicza.
Spoko, ty też jeździsz?
Jeżdżę, jeżdżę już od kilku lat, no.
No.
Kurczę, na jakąś fotkę bym strzelił, coś tam, żeby, nie wiem.
No to dawaj. Możesz, to wejdź do auta, ja wezmę stąd i odpalę gwiazdki.
Czekaj.
Kurczę, fajnie.
Czekaj, i dam ci jeszcze na ten y, gifta.
No kurczę, ja nie potrzebuję, ale widzisz, jaki petaczek?
Ale, ale kolegom pole pokażesz, że wiesz, na, na, na dowód.
A czy wiesz co, dam, dam temu, co się nagrywał, bo to jest fajny chłopak, wiesz? Fajny chłopak, on się ucieszy.
Dobra.
A wczoraj się z nim widziałem, wiesz?
A widzisz, no to spoko.
No. Dobra, trzymaj się.
Dzięki, ja idę chyba na festiwal baniek.
Szerok... No właśnie widziałem, jest mega dużo ludzi tutaj jest.
No, coś tam może nagram.
No.
Dobra, słuchajcie, zostawiałam furę i idę wam pokazać, bo widziałam festiwal baniek tutaj jakiś. Tak było napisane, obczajmy, co tam jest. Dobra, w ogóle za dwie minutki tutaj pan mówi przez mikrofon, że będą puszczane bańki. Także już tu pędzę przez jakieś chaszcze. To wam pokażę, jak to wszystko tutaj wygląda. Ej, w ogóle tutaj weszłam sobie w ten pyłek, ale tak na chwilę tylko i od razu wyszłam. Nie dlatego, że ja się boję ubrudzić, tylko że po prostu szkoda mi mojego auta, żebym tam miała potem się wycierać w te fotele. A w sumie tak to, to bym nawet mogła mieć twarz, byłoby śmiesznie. I tutaj prowadzący mówił o tym, że zaraz będzie Belgijka. Ja ją bardzo lubię, bardzo chętnie bym poszła, bo jest mega energia, ale no niestety, no wracam się, bo tu przyszłam jeździć. Tutaj jest taki postawiony pomnik w hołdzie zesłańcom doświadczonym gehenną pobytu w łagrach i obozach niewolniczej pracy na Syberii. A tu patrzcie, w ogóle można sobie przyjść i legalnie grillować. Fajnie, ja nie wiem, czy w Krakowie są takie miejsca. A jak są, to możecie mi dać znać, bo mi się wydaje, że tak trochę na przypale się to robi w Krakowie. Zobaczki, mamy piętnastą trzydzieści dwa. Czekałam dwie minuty i Bolt mi zategował, także biorę go i lecimy. Broniewskiego, pan Adam. Adam albo nie dam, sześćset siedemdziesiąt metrów, elegancko. Ej kurczę, to w sumie ja mam nadzieję, że pan Adam nie jest z festiwalu kolorów i nie będzie cały upaćkany tymi kolorami, bo jak będzie, to nie wiem, czego w sumie wezmę. Może odmówię. <laughs> No nie wiem, kurde, bo wiecie, nie chciałabym mieć foteli spranych. Kiedyś w ogóle słyszałam taką akcję, że ktoś tam, że jakieś dziecko wpadło w, do błota i było całe z błota, no nie? Czy z czegoś tam, że było całe brudne. I ktoś powiedział, że, że on go do swojego auta nie wpuści i wezwie taksówkę. No, także tak. Więc uważajcie naprawdę, weryfikujcie swoich pasażerów takich podejrzanych miejsc, bo raczej nie jest ich zbyt dużo, takich, którzy myślą o tym, żeby kurde kierowcy było dobrze. Dobra, czyścioszek.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A jak tam w ogóle weekend mija?
Dobrze. Wczoraj w pracy, dzisiaj w pracy.
Czyli w tym Maku?
Tak.
A, no i jak się w Maku pracuje?
Jest git.
Ja pracowałam w Burger Kingu.
No to podobnie pewnie.
No, fajnie jak jest duży ruch. Znaczy tak przynajmniej z mojego doświadczenia.
Mm.
Bo, znaczy nie no, ogólnie no bo w McDonaldzie pewnie jest duży ruch cały czas, a w Burger Kingu no to tak w sumie średnio, takie bardziej falowe. No i jak był ruch, no to się po prostu robiło te kanapki, te burgery czy coś. Ale jak nie było ruchu, no to wtedy trzeba było robić jakieś takie głupie misje, typu czyszczenie fug. Ale no i w Burger Kingu musieliśmy sami ogarniać sobie nocki, w sensie sprzątać te wszystkie grille i w ogóle, a w Maku no to chyba jest od tego osobna firma.
Nie, nie.
Nie? Wy sprzątacie?
No, my.
Że grille, że frytkownice i w ogóle?
Tak, tak.
Ale to się coś zmieniło?
Nie no, w sensie są y, osoby po szkoleniach odpowiednich i one y, się zajmują czyszczeniem.
Ale to wtedy się przychodzi na samą nockę, czy po prostu, że nie wiem, tam osiem godzin w pracy plus ta y, wykończeniówka?
Nie, a tego to już nie wiem.
No właśnie, no bo mieliśmy tak, że na przykład przychodziliśmy na osiemnastą do roboty, no i tam do końca i plus jeszcze posprzątać, nie?
Ale nie narzekam.
Nie, no super robota, w ogóle, no ty chyba jesteś młody bardzo.
No, osiemnaście.
No, no to super, że budujesz sobie takie nawyki, że pracujesz, bo no to trzeba sobie taki nawyk zrobić. Najgorsze to jak ktoś, a mam czas, mam czas i sobie tak siedzi i potem nie może wejść na ten rynek pracy i w ogóle. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Powodzonka w robocie, cześć! No dobra, nie mam nic. No jesteśmy obok Maka, który się dowiedziałam, że je, nie jest całodobowy. To, to znaczy się, bo tutaj wiozłam teraz chłopaka, który pracuje w McDonaldzie i on mówił, że w Juwenaliach, jak są takie imprezy, to jest otwarta sala do piątej rano, a chyba McDrive jest całodobowy. O, dostałam trzy złote na piwku, dziękuję. Już drugi dzisiaj. No i tak w sumie faktycznie się jeździ w takim kwadracie i cały czas z miejsca na miejsce, z miejsca na miejsce. Bardzo małe miasto, Kraków jest dużo większy, Warszawa jest jeszcze większa i jestem w trakcie oczekiwania na wypis licencji. Czeka się do pół roku, ale no jak dostanę, no to będę chciała przetestować jeszcze większe miasto. Powiem Wam, że ja na przykład nie lubię jeździć pod galerię w soboty, no bo wiecie, no jest tak, że jak sobota to do sklepu, nie? I całe społeczeństwo idzie do sklepu i parkingi są tak zarąbane, tam jest tyle ludzi, ja tak samo nienawidzę chodzić do sklepów w sobotę. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie takiego przepychu i fajnie nam się uda ogarnąć szybciutko pana Andrii i wyjechać.
Dzień dobry.
Dzień dobry! I dworzec P K P.
Tak.
Mhm, dobra. To dzięki śliczne.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Dobra, koniec kursu. I tu Wam chciałam coś powiedzieć, bo y, Nikola mi mówiła z R S a, że jeżeli chodzi o dworzec P K P, to nie m-, można tam wjeżdżać, bo tam jest postój prywatny chyba taksówek czy coś takiego z dworca i są za to mandaty, ale za to można stawać na, y, tutaj na przystanku i że nawet rozmawiali z I T D na ten temat i powiedzieli, że, że można stawać na przystanku, wysadzać pasażerów. Także tak też zrobiłam. Dzięki za tą informację, bo w sumie mogłabym tam tak szczerze mówiąc wjechać. Znaczy, nie wiem, nie patrzyłam, czy tam jest jakiś znak czy coś, ale no, postój taksówek to postój taksówek, nie? No i po taki kursik się aż chce jeździć. Ile tu mamy? dwadzieścia trzy złote netto. Nie wiem za ile kilometrów, bo nie patrzyłam, tu Bolt chyba nie pokazuje. Sprawdzimy to.
Dzień dobry.
Dzień dobry! E, dobrze, i to jest tak, Wojtyły e, w Rzeszowie kurs za gotówę.
Tak. Tak.
Dobra.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dokąd?
Eee, Strażacka na lewo?
Strażacka nie wiedzie pani, bo jest zamknięte. Tutaj w lewo przez Graniczną i tam się przebić.
Dziękuję.
Powodzenia!
Dziękuję. Dobra, wyszło mi trzydzieści trzy czterdzieści osiem, pan mi dał cztery dyszki. Taki fajny napiweczek wpadł. I ja mam następny kurs z Jana Pawła. Ale muszę Wam powiedzieć, że miałam komplikacje na tym kursie. Wszystko ładnie, pięknie, jedziemy sobie. Aż tu nagle policja stoi na środku, nie? Mówię, o Boże, co jest? No i policjant mówi, że tutaj, w sumie to pasażer mi powiedział, ale też wczoraj Sylwester mi o tym powiedział, że ulica chyba Kwiatkowskiego i Strażacka będzie zamknięta, bo jest triatlon i przez to było właśnie droga zamknięta i tak do końca pan nie wiedział, jak tu można objechać, ja tym bardziej, ale jakoś się udało. No nadrobiłam trochę kilometrów, no więc fajnie, że pan mi tutaj wynagrodził napiwkiem. Ulica Gościnna, mam nadzieję, że tak tutaj objedziemy, że nie będziemy musieli przez tą Strażacką, bo wiecie, ja no nie przeanalizuję tego na G P S-ie, jak mogę jechać, żeby było dobrze. No niestety, nawet nie wiem, czy w Krakowie jakbym jeździła, czy bym tak umiała, nie no, może w sumie bardziej, na pewno lepiej by mi to poszło, ale no tak mogłabym się też i tak, i tak wiedząc, z czym to się je nadziać.
Dzień dobry.
Dzień dobry!
Dobry.
Dzień dobry! To był taki kruciaczek, serio kruciaczek, ale trzynaście złotych, spoko. No i patrzcie, tutaj się budują mieszkania od trzydziestu pięciu do osiemdziesięciu metrów kwadratowych. Ulica Miłosza w Rzeszowie, mieszkania na sprzedaż. Ciekawe, ile tutaj w ogóle metr kwadratowy wychodzi. Moglibyście mieszkać w takim segmenciku, bo ja słyszałam w ogóle różne opinie. Niektórzy mówią, że super sprawa, lepiej niż w bloku, a inni mówią, że beznadziejnie, bo to są zebrane wady mieszkania w bloku i mieszkania w domu, że same wady, nie? Ale kurczę, z drugiej strony masz tylko y, sąsiada po lewej i po prawej stronie, a nie kurde piętnastu tych sąsiadów. Ja bym chyba mogła, ale też kurczę, no nie mieszkałam nigdy w takim. Dobra, i patrzcie, Rzeszów się pali i tutaj też wspomogę się. O, ola Boga, tu też patrzcie, jak pięknie mnożnik wywaliło, ale super, może coś wpadnie. jeden siedem, no to całkiem fajnie. Dobra, powiem Wam, że poczekałam sobie tak z pięć minut i obie aplikacje milczały i uwaga, pierwszy raz złapałam Ubera i jeszcze Wam powiem jeszcze coś ciekawszego, że wcześniej złapałam Komforta z dosyć dalekim dolotem, ale byłam w takim szoku, że mam tego Komforta, że mówię, dobra, jadę, ale potem sobie popatrzyłam, że jest przejazd przez ulicę Strażacką i Kwiatkowskiego. Ja nie wiem, czy jeszcze jest tam ten triatlon, czy nie, ale stwierdziłam, że nie będę ryzykować i musiałam go anulować. O, w sumie tam byłam pod Biedronką wcześniej, wiozłam pasażerów. O, jakie fajne kolorki, ulica miła, takie słodkie, takie odprężające, pudrowe, o może tak. W sumie nie wiem, co to za osiedle, znaczy to ulica Strażacka, te okolice, no nie? To nie wiem, co to jest za dzielnica, ale powiem Wam, że jakoś tak się bardzo tu dobrze czuję. Taki jest klimat fajny, taka energia. O, może tak, energia w sensie, nie wiem, o co chodzi, ale dobrze się tu czuję i tak sobie pomyślałam, że w sumie mogłabym mieszkać w tej części, jakbym miała mieszkać w Rzeszowie. No i pytanko dla widzów z Rzeszowa, co to za dzielnica i czy ja mam rację, czy po prostu jakoś sobie ubzdurałam to i dzielnica jak każda inna. No i tu chłopaki młode czekają.
Ale coś czuję, dobra, zobaczymy, czy mnie poznają, ale widzę już po ich minach, że raczej tak. Pani nagrywa na TikToku?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kurde, z panią tiktokerką to jeszcze nie jechałem.
No, zobaczyliśmy.
A co pani tutaj robi w ogóle?
E, no, a w sumie nudziło mi się. Nie, no tak sobie przyjechałam na e, Kulturalia. Dobra, muszę to zawrócić, nie? Chyba
No.
Aha, okej.
tak.
A pani normalnie to w jakim mieście jeździ?
Kraków. A wy e, jesteście z Rzeszowa?
Tak, tak.
Tak, no.
Okej. No i co? Fajnie się żyje? Coś powiecie o tym mieście ciekawego?
U, ja uwielbiam, ja uwielbiam Rzeszów, bo wszędzie jest po prostu blisko, łatwo można dojechać.
No.
Wszystko jest wszędzie po prostu blisko siebie.
Mhm. A co studiujecie?
Y, Ja informatykę.
Ja nic.
Aha, czyli praca.
Przy samochodach.
O, y, mechanik.
Mechanik i handlarz.
Wczoraj mi się wyświetliła dziewczyna na TikToku, która jest mechaniczką i mi się tak spodobało.
Też widziałem, no.
Kurde, i chciałabym, ale nie wiem, czy ja mam taką zajawkę, do, żeby się nauczyć mechaniki. To chyba tak trochę jak lekarz dla ludzi, tylko dla aut.
No to trzeba mieć zajawkę na to na pewno.
No a teraz
No.
To nie jest, nie jest dla każdego.
lekarze niektórzy nie mają zajawki.
Uwaga, tu na auto.
Ja życzę powodzenia, będziemy śledzić YouTube'a jak coś.
O.
Dzięki.
Dzięki, pa!
Dziękujemy za miłą jazdę, tylko jeszcze...
Uwaga, tak, jedzie, jedzie. Dobra, wolne.
Dzięki, do zobaczenia, cześć.
Cześć. Dobra, i chyba mam kurs w kursie. Yy, aha, tak, jeden przecinek cztery, no to lecimy. Dobra, kurs zakończony. Jak tam yy, Rzeszów na Bolcie? O nie, ej, patrzcie, po prostu wszystko przeciwko mnie, ale i tak sobie włączę. Dobra, dostałam kursior, także lecę na Uberze tym razem. Ale fajnie, cieszę się, że jadę bez kursu, bo pokażę wam to, to dziwne coś. To jest na wprost. Ej, przepraszam, nie wiem, co to jest, ale jest takie charakterystyczne, rzeszowskie. Widzicie? Ten taki nabój. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I będzie tak, Millennium Hall, przyjazd za gotówkę. Tak. Ja byłam w galerii, musiałam coś załatwić, wiecie, jakieś takie sprawy, sprawiki, więc chyba z godzinkę miałam przerwę. A, widzicie, kurczę, no ja nie przetestuję tak zarobków, mam niedosyt, ale to dzięki temu wrócę tu jeszcze. Mm, I co? Dzisiejszy vlog to będzie taki bardziej krajoznawczy, rzeszoznawczy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam! I lecimy na y, Okrzei.
Tak, na Okrzei w centrum.
Mhm, dobra. Słuchajcie, ja e, wyłączam apki, lecę na lotnisko, zrobię zdjęcie na miniaturkę, także wezmę Was ze sobą. I tutaj tak, jestem pod Galerią Rzeszów, Hotel Rzeszów i mam tutaj na lotnisko dwanaście kilometrów. I te dwanaście kilometrów jedzie się przez siedemnaście minut, także całkiem sympatycznie. Tu mamy Rzeszów, powiedzmy centrum, a tu jest lotnisko. Lotnisko jest przy autostradzie A cztery. Źródełko. Kurde, powiem szczerze, idealna nazwa dla stacji. Jestem ciekawa w ogóle, jak tutaj kierowcy często dostają kursy na lotnisko. Mi ani razu nie zabrzdąkał, ale no, wydaje mi się, że ja też nie jeździłam na tyle, że, że mogę powiedzieć, że rzadko się dostaje, bo no, no nie, po prostu. I jak te kursy są tam wyliczane? My już dojeżdżamy i tutaj w ogóle dowiedziałam się, że wjazd na lotnisko w Rzeszowie jest bezpłatny do dziesięciu minut, ale tylko raz dziennie. Także no podobnie jak w Krakowie, a potem chyba, nie wiem, zdycha za godzinę czy coś takiego. A w Krakowie pięć złotych za cztery minuty.
Masakra, złodziejstwo. dziesięć minut, widzicie? dziesięć minut jest za darmo. Tylko nie mogę zgubić biletu. Mam nadzieję, że tam będzie miejsce na terminalu. Dobra, ile mamy czasu? czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, to pięćdziesiąt pięć już musimy opuścić lokal. Mogę tu stanąć przez pięć minut. To jeszcze Wam pokażę, tak wygląda tutaj port w Rzeszowie. Tutaj jest ten Kiss and Flight, można sobie e, na pięć minut tutaj stać. No dobra, spróbuję tutaj wyjechać. Boże, mam nadzieję, że tu dobrze jadę. O, super, dzięki, dzięki lotnisko Rzeszów. Kurczę, tak sobie pomyślałam, ciekawe, czy bym tutaj kurs jakiś złapała. Ale chyba tam nie było za dużo odlotów, przylotów, nie wiem, jak tutaj jest dużo. Zatrzymam się tutaj na boczku, no i chciałabym Wam podsumować dzisiejszy dzień, bo już muszę jechać do Krakowa ze względów prywatnych. Szału nie ma, ale to też szału nie ma, bo ja jeździłam po prostu tyle, co kot napłakał, niestety, no nie mogłam. I już Wam tutaj mówię, jak to mi wychodzi. Jeżeli chodzi o Bolta, stuwa netto sto dziewięćdziesiąt trzy, a na Uberze czterdzieści jeden pięćdziesiąt siedem. sto czterdzieści dwa złote i jeździłam przez jakieś trzy godziny, no co daje mi prawie pięćdziesiąt złotych na godzinę. Tam jeszcze jakiegoś tipa dostałam, no więc no prawie pięćdziesiąt złotych na godzinę. Czyli mocny niedosyt, na pewno będę chciała tutaj wrócić, e, pojeździć przez tak dziesięć dwanaście godzin, żeby sprawdzić te zarobki, no bo tu wydaje mi się, że próba jest trochę za mała. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie też jakiś komentarz, a jak nie macie nic do dodania, to napiszcie wycieczka rzeszoznawcza dla zasięgów. Życzę Wam udanego tygodnia, do następnego vloga, cześć!